Witam na kanale Ania Wróży. Przed nami czytania na listopad 2024 dla żywiołu ognia. A więc zapraszam moje barany, lwy i strzelce. Jednak zanim do nich przejdziemy, chciałam również zachęcić Cię do obejrzenia specjalnie dla Ciebie przygotowanego czytania bonusowego na Nowy Rok Numerologiczny 2024. Link pojawi się tutaj oraz w opisie filmu w playliście czytania bonusowe 2024. A jeśli masz ochotę wesprzeć mój kanał, to co robię, co tworzę, to kliknij proszę pod filmem serduszko podziękuj. W ten sposób przekażesz środki, które będę mogła wykorzystać na przykład na zakup sprzętu, który poprawi jakość nagrywanego filmu. I oczywiście jeśli jesteś częstym moim gościem, a jeszcze tego nie zrobiłeś, to proszę kliknij pod filmem subskrybuj. Dla Ciebie to jest jedno kliknięcie, a dla mnie bardzo duże wsparcie. Przechodząc do naszych czytań, chciałam zaznaczyć, że są to czytania ogólne, a więc nie z każdym mogą rezonować. Dlatego sprawdź swój znak księżycowy, swój ascendent lub po prostu zamów czytania indywidualne. A kontakt do mnie znajdziesz w opisie pod filmem. No dobrze, zaczynamy. Karty są już oczyszczone i rozłożone. Cześć, witam Was barany. Listopad 2023, sprawy zawodowe, no i oczywiście sercowe dla singli i dla związków. Moi drodzy, zaczynamy od spraw zawodowych, a więc barany pokazujecie mi się jako osoby, które już coś w tych kwestiach zawodowych osiągnęły. Jest to energia osoby dojrzałej, która ma już sprecyzowane tutaj jakieś pomysły swoje zawodowe, osoba, która zajmuje jakieś stanowisko, jakąś pozycję zawodową, jakieś ma duże doświadczenie, może właśnie w handlu, w sprzedaży, w pośrednictwie. To również pokazuje mi się osoba, która jest doskonałym przedsiębiorcą i taka energia tutaj na dzisiejszy dzień mi się pokazała w kartach na listopad. No i tutaj w miesiącu listopadzie idą do Was jakieś wiadomości albo ktoś przyjedzie, sprawy po prostu wystrzelą bardzo szybko. Wcześniej tutaj jest pokazana informacja, że były załatwiane jakieś sprawy, była jakaś walka powiedziałabym, z biurokracją.
Staraliście się pewne rzeczy tutaj zwalczyć i przepchnąć, przeforsować swoje projekty, swoje jakby dążenia. No i teraz tak, wiadomości pojawiają się w listopadzie i niestety na wyniku mamy kartę piątki denarów, a więc karta, która mówi o stracie, coś stracicie, tak, o jakichś negatywnych brakach tutaj, jakichś niepowodzeniach. Niestety nie uda się tego sięgnąć, o czym myślicie. Może dotyczyło to nowego projektu, nowego zlecenia, nowej pracy, otworzenia nowej firmy, bądź sprawy związane z załatwianiem z wszystkich tych formalności i w końcu wyjechaniem, a więc mówimy tutaj o jakiejś przeprowadzce czy wyjeździe nawet za granicę, tak, jakiejś podróży. Tutaj niestety nie wyjdą te rzeczy w listopadzie. Podejrzałam tutaj dla Was, kochani, kartę troszeczkę więcej na, no już powiedziałem, połowę grudnia. Widać na początku jeszcze nie będziecie mogli się pogodzić z tym wszystkim, ale mamy w połowie grudnia, kochani, asa buław, a więc zapowiedź nowych pomysłów, nowe inspiracje. Zupełnie od początku zaczynacie, otrzepujecie się z tych negatywnych sytuacji, emocji, myśli i przechodzicie do przodu, idziecie do przodu. Także tu tak dla Was. Natomiast jeśli chodzi o kwestie sercowe dla singli, pokazujecie mi się jako osoby, które błyszczą, które chętnie nawiązują kontakt, korzystacie z życia, bawicie się, spotykacie, rozmawiacie, jesteście osobami bardzo towarzyskimi, no i przede wszystkim zwracacie na siebie bardzo dużą uwagę. Taki magnetyzm właśnie tutaj u singli na listopad. No i do Was idzie w listopadzie pewna osoba, która będzie skrywała pewną tajemnicę, a więc będzie zainteresowana Wami i będzie Was widziała jako osobę tak zwana druga opcja, a więc będzie chciała wprowadzić tutaj swój plan utrzymywania relacji z Wami i jeszcze kogoś tam po drodze, jakąś osobę będzie miała. No i w listopadzie na wyniku dla Was, a więc jak to się dla Was rozstrzygnie, mamy asa mieczy, a więc ostre przecięcie tego, albo po prostu coś Was olśni, wyjdą sprawy na wierzch i zostanie ta sprawa przecięta. Będą to sprawy, które wyjaśnią się, może być rozmowa, definitywne pożegnanie z tą osobą, wyjaśnienie przede wszystkim całej tej sytuacji, a więc myślę, że baranki będziecie bardzo ostrożne i nie dacie się zmanipulować tutaj.
A jeśli chodzi o kwestie tutaj sercowe dla osób będących w związkach, w relacjach małżeńskich, moi drodzy, pokazuje mi się sytuacja, w której wasza relacja na jakiś czas zawisła, albo ktoś tu się, albo tutaj się rozstaliście na jakiś czas, wyprowadziliście się, albo nie odzywacie się, tak zwane ciche dni. Tutaj po waszej stronie, baranki, pokazuje mi się sytuacja, że postanawiacie jednak nie dać za wygrane i odezwać się do swojego partnera, zaczepić go, nie wiem, napisać SMS-a, zadzwonić, spotkać się, pogadać. I to inicjatywa jest z waszej strony. Będziecie do tego podchodzili niemniej jednak bardzo ostrożnie, bo jednak czujecie tutaj troszeczkę po swojej stronie no, taką krzywdę, tak? Ale na tyle zależy Wam na Waszym partnerze, że to Wasza inicjatywa tutaj będzie wznowienia tej relacji, odezwania się. Natomiast Wasz partner, moi drodzy, tutaj doszedł już jakby do ściany, tak? Tutaj już mamy zamknięcie cyklu. Relacja dla niego to jest przesilenie i przemęczenie. On widzi siebie jako osobę, która dużo zrobiła i jakby nie widzi w ogóle, dokąd ta relacja dalej zmierza. Widzi po prostu tutaj swoje wysiłki, dźwiganie związku na swoich barkach. No takie to są jego odczucia, tak? Być może wasze, może wy, moi drodzy, nie widzicie tego, natomiast po stronie partnera pokazuje się karta, która właśnie pokazuje taką energetykę. No i wasz partner tu będzie raczej myślał w kierunku odejścia, ale nie takiego zupełnego. Będzie myślał o jakiejś separacji, o wyjechaniu może na jakiś czas, żeby ta sprawa się jakoś wyklarowała, bo wasz partner będzie tak jakby siebie oszukiwał i was, tak? Tu są jakieś jego iluzje, on będzie cały czas żył tymi iluzjami, jeszcze się będzie oszukiwał, że może coś z tego wyjdzie dobrze, a może nie i tak sam siebie oszukuje i was, moi drodzy. Wy po tym wszystkim widać, że będziecie się przyglądać tej relacji. Wasza pozycja to jest takiej osoby biernej, nie będzie z waszej strony żadnej tutaj decyzyjności ani chęci rozerwania tej relacji. Natomiast będziecie się przyglądać tej całej sprawie, już dostrzeżecie pewne rzeczy, że tutaj coś nie gra i będziecie dokonywać takiego bilansu, tak? Będziecie patrzeć na całą tą relację, jak to się zaczęło, jak było, jak jest teraz, tak? No moi drodzy, karty mówią, że może być tutaj zwycięstwo w tej relacji, ale jakby relacja wymaga rekonwalescencji, albo takiego odpoczynku od siebie, albo uzdrowienia, skorzystania z jakiejś instytucji bądź osoby, która się zna na tym. Wówczas można by było to jeszcze uratować, moi drodzy. Także to jest informacja dla baranków w relacjach.
No i moi drodzy, to już wszystko dla Was na listopad. Bardzo Wam dziękuję za wysłuchanie. Subskrybujcie mój kanał, jeśli tego jeszcze nie zrobiliście. No a ja przesyłam Wam pozytywną energię, kochani. Wszystkiego najlepszego. Do zobaczenia i do usłyszenia. A teraz zapraszam moje lewki. Lwy, listopad 2023, sprawy zawodowe, sercowe dla singli i dla związków. I zaczynamy, moi drodzy. Pokazuje mi się tutaj w kwestiach zawodowych energia lwa i tutaj będzie kilka jakby takich opcji. No, są to czytania ogólne, więc będę chciała to właśnie w taki sposób Wam to przedstawić. Przede wszystkim pokazują mi się osoby, które straciły pracę, szukają rozwiązania, szukają swojej ścieżki zawodowej, szukają pracy, podążają, korzystają ze swoich jakby doświadczeń i takie kroczenie w mroku, jakby nie widać efektu. I tutaj w listopadzie przychodzą jakieś informacje urzędowe, tutaj pokazuje się instytucja sądowa, może będzie jakaś sprawa sądowa, być może jakaś sprawa sporna była tutaj ze swoim pracodawcą, może poczuliście się skrzywdzeni i daliście sprawę do sądu i właśnie w listopadzie mamy tutaj termin jakby rozprawy sądowej. No i dla Was na wyniku tutaj się pokazuje, że tutaj będzie to ciężka sprawa, moi drodzy. Powiedziałabym, będziecie musieli pójść na pewien kompromis, ale tak jak mówię, duże przeciążenie, przesilenie tą całą sytuacją, przemęczenie, no nie będzie łatwo, moi drodzy. Więc to jest taka jedna informacja. Druga informacja jest, pokazują mi się osoby, które no, mogą być na emeryturze, tak, już. I doczekaliście się w końcu jakiejś sprawy urzędowej, właśnie sądowej, ale związanej właśnie z waszymi finansami. I tutaj też pokazuje mi się sytuacja właśnie takiego długiego procesu, tak? Że Was ta sytuacja troszeczkę przygniecie, zmęczy i też będzie wymagała właśnie podjęcia trudnej decyzji, takiej decyzji, no, jeżeli nie będziecie chcieli jakby męczyć się tą sprawą, no to tutaj trzeba będzie w końcu pójść na jakąś ugodę, tak, o coś na tej zasadzie. Wówczas może by nie było tej energii, takiego przemęczenia i przesilenia, moi drodzy. Dobrze, a co słychać w kwestiach sercowych dla singli, dla lwów? A więc lwy atrakcyjne, lwy napotkają właśnie w listopadzie osobę, która po jakichś przejściach, już po jakichś licznych relacjach, więc to taka energia osoby dojrzałej, może być to znak ognia, pokazuje się ktoś, kto podejmuje decyzję, że spotka się, nawiąże kontakt, nawiąże jakąś, zaprosi na randkę, zgodzi się na randkę, ale z taką ostrożnością, bowiem już w swoim życiu miał tyle przykrych doświadczeń, że już praktycznie można powiedzieć, trochę nie wierzy w powodzenie, ale mimo wszystko podejmuje decyzję i jest bardzo ostrożny. Tutaj energie pokazują się bardzo energie osób dojrzałych, czyli już z jakimś bagażem, z jakimś doświadczeniem. Dla Was co, kochani, na wyniku? No będziecie snuć sobie iluzje, tak, na temat tej osoby, będziecie sobie marzyć, że tutaj ta relacja mogłaby dla Was być bardzo fajna, ale macie świadomość, że tutaj trzeba będzie popracować nad tą relacją, że to nie jest prosta sprawa. Niemniej jednak pokazuje mi się możliwość poznania osoby właśnie po przejściach. Także kochani, no, rozglądajcie się, zobaczcie wokoło, co tu się wokół Was dzieje. Tu pokazujecie mi się też lwy jako takie osoby, matki, żony, byłe żony, kobiety, które mają dziecko na utrzymaniu, tak? Kobiety, które same są jakby wystarczalne, to też jest taka informacja. Więc taka energia i tu jest właśnie poznanie bardzo atrakcyjnego mężczyzny, tak? Tak jak powiedziałam, energia bardzo dojrzałego mężczyzny, a więc około 40 roku i wzwyż. I tutaj no, bardzo fajnie się tutaj jakby zanosi, tak, w tych kartach, więc kochani, widać, że będziecie, rozmarzycie się, tak, na temat tej osoby i będziecie sobie snuć swoje plany, tak, marzenia z tą osobą. Natomiast jeśli chodzi o osoby będące w relacjach, w związkach małżeńskich, no widać po Waszej stronie lwy szczere intencje. Tu jest z Waszej strony chęć takiej zawarcia jakiegoś takiej romantycznej znajomości, chęć powrotu do sytuacji, która była kiedyś w przeszłości i, że tak powiem, chcecie odnowić tą swoją relację, chcecie to ponownie wzbudzić tą romantyczność w relacji. To jest jedna informacja. Druga, że pokazują się lwy, które ponownie tutaj wchodzą w relację z osobą z przeszłości.
Z osobą, z którą kiedyś byliście w jakimś romantycznym układzie. A więc to jest jakby druga taka informacja. No i teraz Wasz partner. Natomiast Wasz partner, moi drodzy, korzysta z życia, bawi się, tu są liczne osoby, kobiety, tu są zabawy. Podstawą tego jest to, że ta relacja jakby się zatrzymała. Tutaj w tej relacji po jego stronie jest nuda, rutyna, taki związek już długoletni i on jakby szuka jakby tych uciech swoich gdzie indziej. A więc widzę tutaj osobę waszego partnera, który się świetnie bawi, jest tu w jakimś gronie, w towarzystwie. Widzi Was jako dobre żony, matki, to nie ulega wątpliwości. Wy dajecie tutaj jakby kolejną szansę swojemu partnerowi. Natomiast partner tutaj pracuje nad tym, żeby dobrze wyglądać, żeby nawiązywać kontakty, żeby się spotykać. No i tutaj na wyniku mamy ukrywanie prawdy. Coś tu partner nie mówi wszystkiego, coś zataja, tak? Zataja przed Wami, przed osobą, która ewidentnie pokazuje ten kielich miłości i on po prostu cały czas tutaj jakby widać, że korzysta z osób trzecich, tak? Spotyka się. Bogate jakby życie towarzyskie prowadzi, tak? Ale jednocześnie jest w relacji z Wami. No także, kochani, przyjrzyjcie się tej sytuacji, bo tak jak mówię, tu Wasz partner ewidentnie jest znużony już, znudzony Waszą relacją i jakby szuka swoich radości gdzie indziej, ale nic nie robi, nie chce nic robić z tą relacją, chce to utrzymać tak jak jest, ale tutaj jakby widać próbuje żyć po swojemu i o tym oczywiście Wam, moi drodzy, no nie mówi. Także to tyle, moi drodzy. Dziękuję za uwagę. Subskrybujcie mój kanał, jeśli jeszcze nie jesteście na bieżąco, a ja jak zawsze przesyłam Wam pozytywną energię, kochani. Bardzo dziękuję, do usłyszenia i do zobaczenia. A teraz zapraszam moje strzelce na listopad 2023 dla Was czytanie. Zaczynamy sprawy zawodowe, a potem sprawy sercowe dla singli i dla związków. Sprawy zawodowe. Strzelce tutaj są w sytuacji takiej, powiedziałabym, że jesteście w sytuacji, można być, no, z jednej strony trudnej, bo ta sytuacja zawodowa czy materialna spowodowała, że stoicie przed wyborem. Co tu zrobić, co zdecydować? Jesteście na takim rozdrożu, tak?
No i moi drodzy, w listopadzie pokazuje mi się tu jakaś instytucja finansowa na przykład, która, nie wiem, może dać Wam kredyt, tak? I tu mamy zwycięstwo, tak? Przychodzi z dobrą wiadomością i tu jest świętowanie. Tu może być też niejako nie instytucja finansowa, ale może być bardzo dobra, dobrze prosperująca firma. Firma, która praktycznie już bardzo długo jest na rynku i jest samowystarczalna, ma tu pieniądze, a więc warto w takiej firmie pracować. Bądź partner z gotówką, ktoś, kto będzie mógł zasilić, pomóc Wam, pożyczyć pieniądze, czy wejść jako wspólnik. I moi drodzy, tak listopad się zapowiada, że na wyniku, moi drodzy, będziecie działać we własnym swoim imieniu, a więc mamy zmianę. Ta sytuacja bardzo pozytywna dla Was w kwestiach zawodowych. Ta sytuacja spowoduje, że będziecie mogli w końcu wykonać jakiś ruch do przodu. Także bardzo dobre, fajne karty dla Was, moi drodzy. A w kwestiach sercowych, no single najpierw. Pokazujecie mi się jako osoby, które już dużo przeszły i są bardzo ostrożne, są takie wycofane. No i do Was idą pewne wiadomości, moi drodzy. Nadchodzą wiadomości. Podstawą tych wiadomości mamy sąd, decyzje sądowe. Może być to decyzja sądowa od Waszego byłego ex. I kochani, te wiadomości przełożą się na Waszą tutaj sytuację, że tu będzie konflikt. Tutaj jest walka o majątek, moi drodzy, i ta sytuacja będzie spędzała Wam sen z oczu. I to jest główna informacja dla Was, że tutaj no, Wasz partner poprzez sąd, poprzez jakieś zawiadomienie będzie upominał się o majątek. Tu będą jakieś decyzje sądowe, a więc proszę się tego spodziewać. Nie pokazują mi się żadne sytuacje romantyczne, raczej mi się pokazuje sytuacja singli, które jakby kończą relacje, w której były, tak? I jakby tu jeszcze sprawy sądowe są na pierwszym miejscu, tak? To są bardzo ważne rzeczy, które Wy musicie tutaj pokończyć, aby przejść dalej do swojego życia, aby dalej rozpocząć budowę nowej relacji sercowej. Tu trzeba zakończyć sprawy jeszcze z przeszłości. Natomiast jeśli chodzi o relacje, moi drodzy, czy związkowe, takie partnerskie, czy małżeńskie, no to tutaj pokazuje mi się taka sytuacja, moi drodzy.
Partner jest w jakiejś relacji, wasz partner jest w jakiejś relacji, moi drodzy, gdzie jest nuda, rutyna, nic się nie dzieje. Wy natomiast macie ochotę coś z tym, coś zrobić do przodu z tą relacją. Jesteście pełni siły, chcecie zmian. I powiedziałabym, wychodzicie tutaj w listopadzie z jakąś propozycją, z odwiedzinami, z prezentem, z oferowaniem swoich uczuć. Jest tutaj duża romantyczność z waszej strony. Może przyjedziecie do tej osoby, zaproponujecie jakąś randkę. Czyli z waszej strony jest tutaj duży ruch. Natomiast wy, moi drodzy, jako strzelce, tutaj widać, że ukrywacie, bo tutaj jest cały czas, że jeszcze jesteście jedną nogą jeszcze w innej relacji, tak? Macie tutaj rodzinę, nie wiem, albo pełną, albo macie jakieś dzieci z poprzedniej relacji i ta sprawa, i tutaj są jakby cały czas tutaj są jakby podwójne utrzymywanie tej relacji, czyli ta nowa, która teraz się tutaj Wam pokazuje i ta stara, także tutaj myślicie, żeby tą sprawę jakby przeciąć, wyjaśnić, rozwikłać, to na pewno. Na pewno tutaj jest z Waszej strony duży ruch, duża zmiana, chęć pojechania, zaproponowania randki, miłe chwile, prezenty. Będziecie chcieli powiedzieć tej osobie, co czujecie. Natomiast właśnie Wasz partner po jego stronie mamy tutaj sytuację, że on myśli, że jakby się nie starał, to tutaj z tej relacji nic ciekawego jego nie czeka. Ma gdzieś tam nadzieję, że może coś się wyjaśni lepiej, natomiast czuje się w jakichś takich sidłach, czuje się skrępowany, jakieś sytuacje tutaj jego krępują. Myślę, że chodzi o to, że jest właśnie w jakimś małżeństwie, gdzie po prostu nie może wyjść, nie może rozwikłać swoich problemów i to go wiąże, wiąże mu ręce, tak? Jakby widać, że Wy jesteście już gotowi na to, żeby wejść w tą relację, zaproponować tutaj randkę, natomiast ten partner Wasz z jakichś względów właśnie jest uwikłany i nie może z Wami tutaj czegoś budować. Czuje się właśnie, nie widzi rozwiązania tej sytuacji, tak? Czuje tutaj duże skrępowanie. Na wyniku natomiast, moi drodzy, wychodzi piękna karta, że jest Wam pisane bycie razem, że jest Wam pisane prawdopodobnie doczekania się potomstwa, co niektórzy z Was, szczęścia, spełnienia. A więc, moi drodzy, może to też być zapowiedź, że jednak Wy jako strzelce nie będziecie dawać za wygrane i zaproponujecie właśnie coś fajnego.
Może niektórzy z Was będziecie chcieli jednak zdeklarować się, a więc ujawnić swoje chęci, bo tu po Waszej stronie myślicie o tym, żeby rozstrzygnąć, aby wyjaśnić, aby definitywnie tą sprawę załatwić, a więc strzelce do dzieła. Bo partner już troszeczkę jest tym wszystkim właśnie znużony. Ja myślę, że no tak jak mówię, tutaj oboje macie jakąś przeszłość. Natomiast tu jakieś rzeczy Was połączyły, los Was zetknął z sobą, no ale tutaj jakby trzeba będzie tutaj szybko zadziałać i rozwiązać ten problem. Także to tyle, jeśli chodzi o czytanie dla Was, kochani. Jeżeli nie subskrybowałeś mojego kanału, to oczywiście proszę zrób to. A ja już kończę, moi drodzy. Ja jak zawsze na zakończenie przesyłam Wam pozytywną energię. Cześć!